Tu pośrodku lasów i bagien na granicy Korzeniowa i Nagoszyna znajdowała się leśniczówka, w której działał punkt konspiracyjny Armii Krajowej. Na mocy rozkazu Inspektoratu Rzeszów Armii Krajowej w obwodzie dębickim powstaje sieć placówek Armii Krajowej i taka właśnie powstaje w Korzeniowie, a nazywa się Kartacz 68. Placówka posiadała swój własny pluton dywersyjny, a w jej skład wchodziło, jak możemy tu zobaczyć, 153 żołnierzy. Na potrzeby placówki zorganizowano trzy punkty konspiracyjne. Właśnie w jednym z nich się znajdujemy, była to leśniczówka. Dwa pozostałe to gorzelnia i plebania. Na plebanii zorganizowano punkt spotkań oraz magazyn broni. Kapelanem placówki był lokalny proboszcz Józef Fijał. Wspierał on działalność konspiracyjną mimo grożącego wtedy wyroku śmierci. W ramach ogólnokrajowych działań zbrojnych żołnierze Kartacza przystępują do otwartej walki w 1944 roku. Między leśniczówką a grobem Dragona znajduje się polana, na której odbywały się msze partyzanckie za pomyślność akcji i za wolność ojczyzny. Do dnia dzisiejszego w tym miejscu jest kapliczka na pamiątkę tamtych wydarzeń. Po walce z Niemcami większość partyzantów nie składa broni, a zaczyna walkę z nowym okupantem. I takie miejsca jak te przypominają nam o tych tragicznych kartach naszej historii.